Kręcić?
Yy, Zapraszamy Państwa na pierwsze spotkanie sezonu.
Dobrze, bo nie mam baterii.
Yy, Zaprasza Państwa Maciek Knapik i
Maciej Knapik. Witamy na pierwszym ćwierćfinale. Y, Zmierzą się ze sobą klasa pierwsza IMI i klasa...
Półfinał.
To jest ćwierćfinał jeszcze.
druga mix. To jest ćwierćfinał.
Mówią, że półfinał.
Nie, bo jest siedem drużyn. To jest ćwierćfinał. Zaczynamy. Nasi w niebieski trykotach już Kamil Wiszcz. Wybijają nerwową piłkę Kamil Czech. Przyjął. Nie dokładnie. Jest wybicie piłki, ale Bartek Urbanek tam rozgrywają akcję.
Samotny. I grają po akcji. Grają bokiem. Druga mix się gubi. Druga mix się gubi.
No, elo, elo. Jak ktoś chce naklejka, to zapraszamy na
Kamil Wiszcz wyjaśnił.
Urban, Urban.
świetlicę.
I dalekie wybicie bramkarza.
Za, za bramką bramkarza.
I nasi reprezentanci zaczną od rzutu z autu.
Piękna akcja na razie, na razie są przyciśnięci.
Kamil Wiszcz.
Druga mix się gubi, nie wie co zrobić.
Grzegorz... Przejęcie!
Ależ kontra!
Niebezpieczna sytuacja! Ale, ale, ale trafił jak Bale w meczu Realu!
Strzelił! Trafił jak beretem o ścianę!
Fatalne to wykonanie. Lepiej by już nawet strzelił, nie wiem, kulawy pies bez y, jednej nogi z przodu, albo ja z kontuzją.
Nogi. I strzałem tyłem. Yy, jest, byliśmy świadkami dość obiecującego podania, aczkolwiek nie wyskoczył do niego Czechu.
Niedokładne podanie.
Pusta bramka!
Grają y, chwilowo bez bramkarza. Wy, wysoki pressing naszej reprezentacji.
Wysoki pressing.
Kamil Czech wybija piłkę na out.
Druga mix się gubi.
Maćku, mój telefon.
Yy, Co?
Mamy pseudokibica.
Szatni jest.
I podanie widmo od Kamila Łukasika. Już Filip Przybycień wybija piłkę do Kamila Gwiżdża.
Już Filip. Racja, jak śmierdzi to wyrąbać.
Kamil Gwiżdż przyjął. Dobrze kiwa. Podaje do Grzegorza Ryskaloka. Grzegorz Ryskalok, niedokładne bardzo podanie. Daje się rozpędzić yy, rywalom, ale Kamil Gwiżdż bardzo dobrze. Kamil Czech przyjął.
Ależ podanie. Akcja rozgrywana trzech na trzech. Czterech w tej chwili.
Czech.
Zwróci, zwróciło się już drużyna.
Ryskalok! Ryskalok!
Y, Sam na sam, drużyna przeciwna.
Niedobrze.
Nie przyjął piłki.
Jest trzech na jednego, ale bardzo dobrze Kamil Gwiżdż.
I Gwiżdżu, Kamil Gwiżdżu najleży, najbardziej świeci w tym meczu.
Bardzo dobry powrót naszego reprezentanta. Na razie wyrównany mecz. Jednakże szansę miała tylko klasa druga MG, ale teraz niedokładne podanie Bartka Urbanka.
Niedokładnie podanie Bartka Urbana.
Bawią się trochę. Kamil Gwiżdż został... Bo- Dobry, dobry przechwyt. Podanie do Bartka Urbanka. Pierwszy strzał na bramkę, taki dla statystyk.
Ej, daj, Stachu, daj nam tu, bo my tu komentujemy.
Wa ważne pierwsze próby.
My komentujemy.
Było dobrze. I przy piłce jakiś czarny.
Wychodzą z kontrą.
Jest wyjście, dośrodkowanie, ale na nasze szczęście za bramką.
Kontra. Kontra. Wyłączony jest.
Filip Przybycień krótko do Kamila Gwiżdża, Kamil Gwiżdż do Grzegorza Ryskaloka. Na razie Grzesiek jest średnio pewnym zespołem, średnio pewnym punktem naszego zespołu.
Zaczynamy z własnej połówki.
Taka próba wrzutki na Kamila Czecha nieudana.
Yy, bardzo udany strzał. Sprawdził czujność bramkarza.
Piłka nie doleciała. Piotr Bisztyga wyrzucił piłkę.
Nie umie wyrzucać, nie umie wyrzucić z ręki.
Ale Barkiem oczywiście nie przyjął, jakby on to przyjął, to byłoby niebezpiecznie, ale na szczęście nie przyjął piłki.
Bardzo kiepski wyrzut. Bardzo kiepski wyrzut. Bartek Urbanek jakby pewny siebie, ale nie do końca.
Bartek Urbanek taki jakby duch naszego zespołu, liczę na niego. Kamil Gwiżdż, czy puści Czecha? A, przeszedł go! I Czech! Czech przy piłce wrzuci do Gwiżdża!
Kamil Czech, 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 rzutka.
Gwiżdż, ajajaj!
Aj, bardzo kiepskie podanie Kamila Gwiżdża.
Niezrozumieli się.
Trzeba...
Było to raczej słabe zagranie naszego kapitana. Kto jest naszym kapitanem? Kamil Gwiżdż.
Kontra, wychodzą z kontrą.
Wchodzą z kontrą, oj!
Już na ziemi.
Przeszedł dwóch, ale...
Trzech na dwóch. I jest dwóch na dwóch.
Dobre, wybicie piłki i nasi reprezentanci z rzutu z autu.
Przerwana kontra. Przeciwnik zdążył wrócić do własnej połowy.
Ryskalok. Ryskalok.
Wystawienie, wystawienie do Bartka Urbana.
Do Urbanka, ale nie doszedł, nie doszedł.
Urban nie dogoni.
Na w Sokole mają większe boiska, szersze, dłuższe. Tam by doszedł, ale tu nie doszedł. Co zrobić, już nie zrobisz.
Mini czarne działo JP.
Wznawiają. Przy piłce jakiś taki bardzo y, ruchomy zawodnik.
Mini czarne działo JP.
Trochę dziwnie grający stoper, dosyć niski.
Taki duży.
Trzeba to wykorzystać.
Legenda głosi, że mama go karmiła bananami, żeby szybciej biegał.
Ryskalok fantastycznie główką. Urbanek nie przyjął piłki.
Chłopaki, idźcie na bok.
Ej, idźcie na bok. Zaczynają i przebycie.
Faul na bramkarzu!
Bardzo dobry chwyt. Jeszcze faulował nas. Ja bym porządkowo żółtą kartkę pokazał zawodnikowi, ponieważ to było bardzo agresywne wejście.
Była to bardzo niebezpieczna sytuacja.
Przybycień do Czecha! Czech niedokładnie odebrał.
Czech nie, beznadziejnie sklejeni. Trzech na dwóch.
Gwiżdż walczy o odzyskanie piłki.
Nie ma obrony. Obrona znikła.
Faul! I Bartek Urbanek dosyć agresywnie wszedł w Kamila Łukasika.
Ale jeżeli by nie wszedł, mogłoby się to bardzo źle skończyć.
Ale bardzo dobre to było, ponieważ y, już była kontra i nie mieliśmy reprezentanta w tyle.
Należało ją przerwać.
Więc bardzo dobry y, ruch naszego reprezentanta, jednakże mają piłkę. Ale już Urbanek, przy piłce Urbanek, Urbanek mija jednego, Urbanek podaje do Czecha, Czech, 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 super! Ajajaj! Wielkie emocje w tym meczu Urbanek nabija Łukasika. Koniec pierwszej połowy, ekscytującej połowy.
Koniec pierwszej połowy, po którym Czechu zostaje chwilowym antybohaterem.
Proszę pana! Ręka była, to jeszcze powinien być.